Kod przychodzi telefonicznie, tak?
Kod przychodzi S M S-em lub mailem. O, i otwiera nam się skrytka.
Co pan tam dostał?
Nie wiem.
dziewięćset milionów dostarczonych paczek i prawie trzydzieści pięć tysięcy paczkomatów rozsianych po Europie. Takim wynikiem mogła pochwalić się polska firma inpost pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak to się stało, że mała firma z Krakowa, spisywana przez wielu ekspertów finansowych na bankructwo, stała się wizytówką polskiej myśli technologicznej? W tym filmie opowiem Wam o trudnych początkach firmy, między innymi o wojnie z Pocztą Polską oraz o genialnych pomysłach i kluczowych decyzjach, które doprowadziły do sukcesu na skalę światową. Cofnijmy się do roku dwa tysiące szóstego, gdzie twórca grupy kapitałowej Integer, Rafał Brzoska, powołał spółkę inpost, której początkowym celem biznesowym było przejęcie części rynku zdominowanego przez państwowego giganta Pocztę Polską. To zadanie wydawało się niewykonalne, ponieważ zgodnie z ówczesnym prawem pocztowym Poczta Polska miała monopol na dostarczanie listów, konkurencja nie istniała, inne firmy uznawały, że nie ma sensu się tam pchać, bo nie da się konkurować z państwową spółką, która w teorii może mieć nieograniczony budżet. Ale Brzoska jako jedyny zadał sobie pytanie, co to tak naprawdę jest list, gdyż dokładny zapis brzmiał, że tylko Poczta Polska mogła dostarczać listy o masie niższej niż pięćdziesiąt gramów. I tutaj mamy pierwszy genialny ruch ze strony pana Rafała. InPost zaczął dociążać swoje listy metalowymi blaszkami, które na ten moment są już legendarne i stały się symbolem słynnego powiedzenia Polak potrafi.
Wieczne cwaniaki, to my Polacy. Wiesz, co to znaczy, to my Polacy.
Dzięki konkurencyjnym cenom oraz możliwości internetowego śledzenia przesyłki, ludzie szybko zaczęli rezygnować z usług poczty, która technologicznie zatrzymała się w latach osiemdziesiątych.
Nie ma takiego miasta Londyn. Jest Lądek, Lądek Zdrój. Tak.
Londyn, miasto w Anglii.
To co mi pan nic nie mówi?
No mówię pani właśnie.
To przecież ja muszę pójść i poszukać. Zobaczyć, gdzie
Była to dla monopolisty wielka kompromitacja, bo wyszło na jaw, że prywatna firma, która dodatkowo bez sensu rozwozi setki ton stalowych blaszek po Polsce, i tak radzi sobie lepiej. Nie trzeba było długo czekać, w międzyczasie poczta zawiadomiła prokuraturę o oszustwie i narażeniu na stratę państwowego przedsiębiorstwa. Prokuratura umorzyła śledztwo, ale poczta wielokrotnie się od tego odwoływała. We wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku w Krakowie stanął pierwszy paczkomat, a sama spółka weszła na giełdę papierów wartościowych. Chociaż wtedy ludzie w większości nie byli przekonani jeszcze do tego pomysłu i nadal woleli wybierać standardowe formy przesyłki. Zaczęło robić się kolorowo, gdyż poczta w końcu przegrała rozprawę o metalowe blaszki i co więcej w dwa tysiące trzynastym roku utraciła swój listowy monopol, a ceny akcji Integer poszybowały z początkowych siedemnastu do trzystu trzydziestu złotych. Niestety nie trwało to długo. Przełomem była kolejna tura rządowych przetargów, gdzie w dwa tysiące piętnastym roku Poczta Polska wygrała konkurs na operatora do świadczenia usługi powszechnej na następne dziesięć lat. Zmusiło to InPost do wycofania się z rynku, a co za tym idzie, ponieśli miliardowe straty. Firma mocno sugerowała nieuczciwość owego przetargu, ale niewiele to zmieniło. Akcje Integera spadły wtedy o dziewięćdziesiąt procent w stosunku do poziomu z końcówki dwa tysiące trzynastego roku. Brzoska, ratując firmę, można powiedzieć, że przystawił nóż do gardła małym akcjonariuszom i zażądał od nich wezwania akcji, a następnie zdjęcia spółki z giełdy. Po co? Otóż po zdjęciu miało dostać zastrzyk kapitału od podmiotu Advent International, który nie chciał dzielić się potencjalnym zyskiem z innymi. Akcjonariusze w szybkim tempie stracili ponad połowę zaangażowanego kapitału, a akcje Integer i InPost zniknęły z warszawskiej giełdy. Wielka restrukturyzacja, choć bardzo kontrowersyjna i wiele osób do tej pory czuje się oszukanych przez spółkę, okazała się ogromnym sukcesem. Z perspektywy czasu inwestycja w rozwój paczkomatów była strzałem w dziesiątkę. Bardzo szybko zaczęły one zdobywać popularność, a po siedmiu latach w małej miejscowości Piotrków Kujawski stanął paczkomat o numerze cztery i pół tysiąca. Nie tylko Polacy pokochali ten sposób dostawy. Kolejne lata to mnóstwo sukcesów, regularne przyrosty dochodów i ekspansja na kraje zachodnie. Zasięg działalności poszerzył się między innymi o Anglię, Hiszpanię, Belgię czy Holandię, a w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym francuska firma Mondial Relay
Relais mondial.
została przejęta przez InPost za około pół miliarda euro. InPost tak zadomowił się we Francji, że został nawet jednym z głównych sponsorów najbardziej prestiżowego wyścigu kolarskiego Tour de France. Dlaczego paczkomaty odniosły tak olbrzymi sukces? W procesie dostarczania paczek największym problemem jest proces przekazania paczki przez kuriera do odbiorcy. W godzinach dostaw ludzie często są w pracy, nie odbierają telefonów, kurierzy się spóźniają, jedni narzekają na drugich, a efektem tego jest niepotrzebnie przepalone paliwo, nerwy i zmarnowany czas dla obu stron. Co gorsza, osoby z pokolenia przed paczkomatami z pewnością nieraz straciły pół dnia stojąc w kolejce na zwykłej poczcie. Dodatkowo InPost wywiązuje się ze swoich obowiązków po prostu bardzo dobrze. Paczki przychodzą szybko, rzadko się gubią, a aplikacja i strona internetowa działają sprawnie. Poza tym mamy jeszcze fajny akcent ekologiczny, gdyż paczkomat generuje mniejszy ślad węglowy niż inne formy dostawy. Przez lata nazbierało się wiele negatywnych komentarzy na temat firmy i samego prezesa Rafała Brzoski, ale trzeba przyznać, że jest on wizjonerem i znakomitym biznesmenem, który wiele razy wyprowadzał spółkę z kłopotów oraz nie bał się pójść na otwartą wojnę z całym chorym i przestarzałym systemem. Co za tym idzie, popchnął całą branżę logistyczną o lata w przód. Sama spółka ma ponad dwadzieścia pięć lat, więc pominąłem mnóstwo rzeczy po drodze, ale gdybym tego nie zrobił, to materiał trwałby pewnie dłużej niż pełnometrażowy film. Osobiście mocno kibicuję całemu projektowi i mam nadzieję, że idea paczkomatów wejdzie w życie codzienne w pozostałych krajach na innych kontynentach. Dajcie znać, co wy sądzicie o paczkomatach. Dzięki za oglądanie. Do następnego.